Dzień dobry państwu. Z tej strony Jano.
Zamknij japę, kurwa, kaflu.
Nie, nie, zamknij się.
Cześć, tutaj Konus. Cześć, tutaj Konus. Dzisiaj zaczynamy nakurwianie, panowie. Jest pompa. Idziemy sobie grać w Dead Island.
Dzisiaj robi pompy.
Dobra. No dobra, a tak na poważnie to cześć koledzy, cześć koleżanki, nasi wierni oglądacze.
<laughs> Boże. Co żech teraz zrobił za...
Dzisiaj zaczynamy naszą serię. Będziemy nagrywać Minecraft, Dead Island i różne inne ciekawe gierki. Dobra, no to zaczynamy, nie, Jarek? No to dobra.
No nie wiem, czy taki Minecraft jest ciekawy.
Dobra, zaczynamy. Nie, dobra, tu już nie.
Najpierw zbieramy na nowe auto, nie? Bo ostatnio, że był najebany, to ten...
Właśnie, zbieramy część.
To, że sam miał fajne kraksy.
Ty, patrz, patrz, jak się sapał do mnie, patrz, jak skończył, patrz.
<laughs>
Ty, kurwa. Dobra, dawaj, chodź tu.
Dobij chuja, dobij.
Chodź, idziemy.
W ogóle jakoś tak moja męskość jest taka tutaj...
Uważaj za tobą. Wypierdalaj, kurwa.
<laughs> Zbita wjeżdża.
Ja. Jeb ci.
A, przyciągnąłem.
Patrz, kurwa, torcida piekary.
To jest młoda torca, jebie ruch. <laughs>
Dobra, idziemy dalej.
Wszystkich to jebiemy.
Te, patrz, jaki nadupiony, pa, ale owocek, patrz. Chodź tu, Jarek. Patrz, jaki nadupiony, kurwa, paleci. Gdzie ty, kurwo? Już się nie ma. Ty, kurwo, grubasie, chyba.
Z obcasa, z obcasa. Tak się robi na piekarach.
No więc
<laughs> Trzeba budować.
w komentarzach, jeżeli wypali ten filmik, to w komentarzach piszcie, z czego byście chcieli filmiki. Wszystkie pomysły będą rozpatrywane, żeby wam dogodzić. Dobra, dawaj, lecimy.
Dogodzić. Ej, czemu mi tam kropki pokazują, że mam iść tam?
Jadymy durś. Uważaj, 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 pojeci.
Głupi jesteś, pójdź no tu. Chodź no.
Muszę się bić. O kurwa, że mu rozkurwił czachę.
Chodź no. Czemu kropki mi pokazują, że mam tam iść?
Aj.
Tam. Dobra, za mną chodź.
Kurwa.
Jeszcze 70 metrów. A moja babka już sa... Ha, sa, ha, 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 tutaj. Sapie. <laughs> Wygadać się nie umiem.
Co?
Kurwa. Panie.
Czekaj, chłopie, ja nie mam takiej kondycji, o kurza.
<laughs> Ała, moje serce zabolało mnie. Otwierają mi bramę.
Jak...
Dziękuję, że...
Darek, otwórz.
<laughs>
Darek, zamknij. No Darek.
Aha, ja muszę ten.
The sooner you... Whoa, great job. Nice.
Dupa.
Ty musisz.
I co teraz dostanę w zamian?
Pierdol.
<laughs> Jak to na piekarach.
Dobra, idziemy, chodź.
<laughs> Czekaj, misja muszę wziąć.
Nie bier, chłopie, to je po kolei będziemy robić, a nie.
Zamknij pysk, musimy zrobić, nie? No to, aha, dobra, dobra, już rozumiecie, rozumiecie. Trzeba w escape'a... Nie. Jak trzeba wleźć w to? Na I?
Chodź tu, kurwo.
Czekaj, muszę się ten... Atak z wyskoku,
Przepraszam za mojego kolegę, ale on jest taki, wiecie, nieogarnięty troszkę.
Tu ósemki Trwałość broni siecznej. Okej.
WKS w skarpetkach, dobra, chodź.
Zadania dla zabicia czasu, to jest to?
Chodź!
Pokazują ci jakieś kropki coś, żeby iść.
Ja muszę zrobić jednego questa, synek, i ja muszę zrobić, muszę zbierać części.
No to to już jest dawno zrobione.
To robimy.
Przecież to przyniosłem przed chwilą.
Ja ty przyniósł jedną część.
No kurwa. Przecież przyniosłem wszystkie. Zebrałem dwie, jeszcze jedna wcześniej zebrałem.
No to...
Poza nagraniem.
Zadupa ci. To chodź.
I on za domu lotać.
No idziemy po następnego questa.
Kurwa mać. Jednak murzyny coś sobie mają, że te dziochy się za nimi tak ganiają.
Duże kapska.
Mój murzynie, mój murzynie.
Darek, otwórz.
Darek, możesz już zamknąć. Patrz, Darek się na mnie słucha. Co? Gadałem? Czemu ty prowadzisz?
Bier questa i jadymy na dziwki.
Aha, mam brać questa.
No wypierdalaj stąd tempa dziwko.
<laughs> To ja lecę. Obiją się o ścianę. Ty chcesz to zadanie? Nie, ty rozdajesz. No to ja.
Bier zadanie.
Zamknij pysk.
Cindy did. What a bloody disaster.
Dobra.
I need you.
Yo homie,
Tak.
I'll do my best.
motherfucker.
I do my best.
Without your help.
Dobra. Wyświetliło ci się coś?
Ja, jakieś life in back, kurwa. Chodź tu dziwko. Nie, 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 nie.
Po piździe, murzynie. <laughs>
Darek, kurwa, otwórz.
Coś ten Darek się spóźnił. Czemu ty pedałów nie dotykasz? <laughs> Nogi ci płażą ten, wycieraczki.
Sorry, to kapa.
Jak ty jeździsz?
Kurwa, kobieta.
Ej, masz to chyba ominąłem. Do zadku, do zadku. Zaraz ci powiem, kiedy stop.
O ty kurwo.
<laughs> No jeszcze trochę. Dobra, stop.
A idzie ruba, pa, ostał go, pa. Tak, tu idzie zaraz frontal na pysk. Czekaj, chodź. Chodź tu, pa, pa, pa.
Yeah.
Aha, nowy poziom.
Pa. Leci, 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 następna. Leci.
Normalnie.
Dobra, czekaj, czaj, prowadź.
Tu muszę coś wziąć.
Czaj.
Uuu, główka. Lepiej.
Jednym strzałem rozpierdol.
Kocham główkę ucinać, nie?
Panie, ta skrzynka jest moja. Aha, nie mam umiejętności.
Ja ty. Czekaj. Ja czekaj, bo ja tylko wziąłem. Poczekaj, mogę się dać furia.
<laughs>
Co to jest? Co to kurwa jest?
Ty. Nie chcę nic gadać, ale my są w takim miejscu. Dobra, idź za mną. Murzynie mój. <laughs>
Jak ty mało bijesz, synek, po 16.
No bo jestem słabą dziewczyną.
A ja po 182.
Aha, musimy się wrócić. Jadymy do bazy nazad.
Ja prowadza.
No dobra.
Ja jest twoim szoferem.
Czekaj się zjem jabłko. Ja jestem twoją dziwką.
Bounce, wirus ma tu.
Czemu ja wyłażę? Ej, ja nie chcę tu siedzieć. Się czuję jakby pies.
Bardzo. Co się śmiejesz, kurwa?
<laughs> Dobra. Nie, to nie znaczy, że jak mówię na pieska, to jestem psem. Pieskiem. Kurde, muszę teraz się zachowywać odpowiednio.
Darek, kurwa, Darek, otwórz rzecz, bo cię zwolniam.
Voodoo, voodoo bitch. Ła, jak ty jeździsz?
Kurwa.
Za co ci płaca?
Okej, bo tu jest. Pajo wjechał. Aha, do garażu.
Siema.
Keep looking. You just saved a lot of lives, mate. You may have even...
Męczący sierp. A słaby. Tak w ogóle to ja mam nowy poziom. Się zrobiła sztuka przetrwania. Potem trzeba będzie... Zabicie zwiększyła energię. Face. Bierzemy następne zadanie.
No jak nie, jak tak?
Co?
No jak nie, jak tak?
No to jeszcze jedna i koniec, co? Bo ja nie wiem, nawet nie liczę tego.
Fuck, I should have never listened to Sinamoi.
Gdzie to nagranie trwa.
Yeah, everybody was leaving, but not me.
No,
Why the hell did I stay here?
A,
Maybe this...
czekam w aucie.
Yes.
jakiś poziom trudności bardzo łatwy.
Ah, thanks.
Zaginiona. To ja może wezmę wszystkie i potem się będę wybierać.
I run out.
A.
Za łatwo.
Definitely. Thank you.
Dzięki. Dobra. Mój skarbie. Złom elektroniczny. <laughs> Idziemy do Karicha. Aha, jeszcze ten.
Caritas Polska dziko.
Do Karicha.
To co? Robimy jeszcze jednego questa i kończymy, ja ten odcinek.
Mhm.
No, to jest taki początkowy.
No bo ja nie mam...
To jest taki początkowy, więc się nie martwcie.
Ja nie mam... Że poziom jest słaby.
Czasem będą dłuższe filmiki, lepiej ogarnięte.
No to jest to ino, że po prostu, że nie nagrywałem, nie? Znaczy nie liczyłem czasu.
No, ciul. To się kurwa stało.
Patrz jaki wandal. Ja ci powiem, kiedy stop.
To mi
Jedź, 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 jedź.
Daleko czy nie?
Jedź, jedź, jedź.
To zadupiam.
Jedź, jedź, jedź. Stop! Chodź, chodź, chodź. No, kurwa, jak wyłożę, to nie proszę mnie tu nie jechać, dobrze?
Jak idzie?
Wow.
Jak ty jest?
Help me, please.
Jadę autem, nara.
Dziwko. Jebij parciola na plery.
Please.
Nie przyjadę.
Okej, ty kurwa.
<laughs> Nara.
Ja się zawał się, debilu.
<laughs> Jaki porządny piesek. No, hopie, muszę pomóc sam dzieciom, nie?
Help me, please.
Help me, please.
My husband.
Hey!
Kurwa.
Name's Roger, brothers. The driver must have... Shit!
Pogadaj.
I'll do my best.
Okej.
Hey, man.
Masz coś tu fajnego, bandaży. Nic fajnego. Uuu, touch my tralala. Alkohol, alkohol, patrz, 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 czekaj. Aha, to potem muszę wybrać. Czemu tu mi się takie czerwone świeci? Naszyjnik. Jest, mam naszyjnik.
Na gaciach sztal kapie, nie ma go tiolacia.
What is happening here?
Woda.
Dobra, chodź.
Musimy ją wziąć. Aha, przywieź mi sam to auto.
Nie robisz lepiej.
Kasa, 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 za kasę będzie ssała kutasa. Czekaj, ja się teraz nakurwia. No wlezę do auta. Dziwko, wchodzimy do auta. I otworzę drzwi. Nie no, nie można tak nie. Nie można, to nie GTA. No czekaj na nią!
No ty kurwo.
Ona musi wleźć.
Właź.
Włazić. Kurwa, to jej nadupia zaraz, nie?
What is happening here?
No, stój! Właź. No kurwa, na mnie czekaj, ty debilu. Czekaj, co to jest za kij? Aha, wywalony poziom.
Właź. Kurwa, nie widzę, jak tego nie. Keczaj, do bazy.
Czemu ja nie mogę pić w aucie?
Do bazy. Do bazy.
Nie mogę pić w aucie. Co ty go dasz? Nie, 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 nie.
Do bazy.
Nazot, nazot. Nazot.
No, zakręcą.
Nazot po polsku to znaczy... No.
Do tyłu.
Nie wiem, czy do tyłu.
Czekaj, nie to Nazad, czyli z powrotem.
O. Kurde, ja nawet polskiego języka nie znam dobrze. Co ty robisz z tym autem?
Kurwa. Jebany chodniki.
Nie wiem, czy granie będzie za głośno.
Nie będzie.
A, grafika, max, max, a grafika. Gra, głośność muzyki, głośność charakterystyczna.
Pa, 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 leci. Je, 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 leci. Stawiam, że trzeba tu jechać, bo tak było w poprzedniej misji.
No właśnie, no dobrze, dobrze, dobrze jedziesz, no. Boże.
Zamknij ryj.
Boże.
Darek, kurwa, otwórz.
Dobra.
Dobra, wysiadaj dziś.
Teraz się nie porwiemy. <laughs> A kocapa. Czekaj, muszę do niej iść.
To na pierwszy raz wystarczy, nie?
Boże. Czekaj, bo mi copa. Jakie cycki.
Thank you.
No dobra, spoko. Daj mi coś.
Dobra, to kończymy ten odcinek.
No to się ustawiamy w jakimś fajnym miejscu.
Can't be.
Stań się koło tych leszczy.
I can't believe you're alive.
Bo przecież to są takie popizdziurki.
When we left Sinamoi, you looked like Jesus. Anyway, you better go see to James.
Jakie koksy.
I'm sure he'll be surprised as hell to see you're still alive and kicking.
Nie wiem.
Follow me, I'll take you to James.
Gadaj konusiek.
I'm sure he'll be glad to see you're still alive.
Dobra, no to co? Dziękujemy. Pierwszy nasz odcinek. Prosimy za wyrozumiałość. Z dnia na dzień będzie lepiej. Odcinek króciutki, no bo kurwa mać.
Jarek ma słaby komputer, nie?
Wiecie, Jarek ma słaby komputer, nie wiemy ile czasu, nie mamy zegarka.
To przez to wszystko. <laughs> Po prostu...
A ogólnie to jestem spizgany. Wiecie, o co chodzi, nie wiesz, nie szkodzi, Wigilia od paru godzin, wiesz, o co chodzi. No dobra, no to w sumie tyle i do zobaczenia w następnym odcinku, Gimbusy.
No. Z mojej strony też na razie... Co by tu powiedzieć więcej? Chyba wszystko już powiedział, ty ciulu żadny. No.
Nic.
Narcida.
No, dobra, Narcida, wiecie, w piekarach rządzi młodotocza.
Tak jest. Dojebiemy każdego.